Seba kupił BMW
Ale to nie wszystko.
i inwestuje. No i mamy, słuchajcie, wszystko tutaj zardzewiałe. Bardzo dobrze, podoba mi się to.
To tyle.
Kontrolka nam miga, czyli po co kupować zamienniki, jak można kupić oryginał, prawda? <clears throat> Zobaczymy, czy tu Seba będzie inwestował więcej niż tylko linki. Jak najbardziej. Zapraszam Was
Do części praktycznej.
Także to w dzisiejszym odcinku. Cześć, dzień dobry, witajcie. Nie mam dla Was nic nowego. Znowu BMW seria 7, ciągle się z tym pracuje. Seba kupił BMW, jak widzieliście z poprzedniego filmu, pod którym było też sporo wyświetleń. I inwestuje. Seba kupił BMW i inwestuje. Jak najbardziej. W starsze samochody trzeba inwestować, żeby doprowadzić je do ładu. I tak jak widzicie, zapraszam Was na montaż linek hamulca ręcznego, elektrycznego hamulca ręcznego. Także to w dzisiejszym odcinku. Sterowany z siłownika elektrycznego, który znajduje się pod podłogą. Za chwilę sobie do niego dojdziemy, ponieważ musimy wypiąć linki. Najpierw też musimy rozhamować hamulce systemem diagnostycznym ISTA. Wtedy możemy przejść do wymiany tych linek. Tak jak widzicie, linki udało kupić się z oryginału. Są jeszcze dostępne jak najbardziej, to nie jest żaden problem. Są też zamienniki. I zamienniki, co ciekawe, są w cenie 550 zł sztuka. Także po co kupować zamienniki, jak można kupić oryginał, prawda? Wytrzyma kolejne 17 lat. Auto jest z roku 2000, no nie wiem, 5, 6 albo 7, nieważne. Także tak, wymienimy sobie takie linki. Żeby ogólnie taką linkę wymienić, to raz tutaj trzeba wywalić tam do sterownika, tak wiadomo, ale też trzeba pościągać koła i trzeba zdjąć tarczę, ponieważ linka jest zakotwiona właśnie w taki mechanizm, który pociąga tutaj te szczęki, bo tutaj jest tarczobęben. Zacisk hamulcowy działa na hamulec, normalnie kiedy hamujemy sobie, a ręczny działa na tarczobębnie, nie? Tak to wygląda. Dlatego będę aktualizował. Zobaczcie, kierownica od F-serii założona na chwilę. Można? Można. I teraz tak, używając ręczny hamulec <clears throat> przy zerwanych linkach, no, będzie wyświetlał nam błąd, prawda? O, zębatka było słychać, przeskoczyła. I właśnie w tym momencie wywala nam błąd. No i ręczny. No ręczny nie działa, tak? No bo jak dwie linki zerwane są, no to przed przystąpieniem do wymiany linek musimy sobie odpalić tryb montażowy, tak żeby przypadkiem nie zaciągnął nam się ręczny. Może tak się zdarzyć. W tej chwili, jak widzicie, status jest wyłączony. Musimy sobie go włączyć. Dlatego mamy zapytanie, czy chcemy go aktywować jak najbardziej, tak?
I teraz, nawet jeśli chcielibyśmy zaciągnąć ręczny, zobaczcie, to nie da się go zaciągnąć. I bardzo dobrze, o to nam chodziło. Później po wymianie linek musimy wyłączyć ten tryb montażowy, ale to może powiem później. Takiego filmu jak ten, czyli z wymiany linek hamulca ręcznego, nie było u mnie na kanale, dlatego postaram się takie wideo dla Was nagrać. Być może ktoś z Was chciałby takie linki sobie właśnie wymienić, bo to jest bardzo częsta awaria w tych starszych autach, że te linki korodują, pękają, no i ten hamulec ręczny nie działa, prawda? O ile nie jest to tak w jeździe takiej normalnej potrzebne, o tyle na przeglądzie już no nie podbiję Wam tego przeglądu, a teraz już ci diagności są bardzo wyczuleni na te sprawy. No i bardzo dobrze, auto ma być sprawne, dlatego trzeba inwestować. Dlatego Seba kupił BMW, inwestuje, bardzo dobrze, podoba mi się to. Bagażnik opróżniony, dekiel mamy zdjęty i widzimy hamulec rozhamowany, linki luźno tutaj, prawda? Wyciągamy te blaszki i mamy już uwolnione w zasadzie linki od mechanizmu, nie? Także tak, możemy teraz ściągać koło. Zacisk ściągamy cały z jarzmem, jest podwieszony ładnie. Tutaj jest śruba wykręcona. No i mamy, słuchajcie, wszystko tutaj zardzewiałe, bo ten ręczny długi czas był nieużywany. Ciekawe, czy to się rozrusza wszystko. Ta tarcza też od wewnątrz nie za ciekawa. Tutaj widać, że klocek nie bierze całą powierzchnią. Może klocki są w miarę ładne, ale to wszystko gdzieś tutaj stoi, prawda? W środku, no, w środku jak w środku, no wiadomo, bo to ręczny tutaj nie wybierał. Te tarcze ogólnie przydałoby się wymienić. Takie moje zdanie. Jak ja bym to miał robić dla siebie, swój samochód, to na dzień dobry wjechałyby nowe, nie? Ale tutaj nie wiem, no zobaczymy, czy tu Seba będzie inwestował więcej niż tylko linki. No zobaczymy. Tutaj ta przylgnia też piasty, zobaczcie, jak skorodowana. To wszystko jak będziemy składać, to będzie poczyszczone na błysk, tak? To musi być zrobione tak, jak się należy. Coś takiego macie po zdjęciu, nie? Tak, to na bok. I teraz mamy ładny dostęp do tego, żeby wybić tam, bo to go nie idzie z tamtej strony wyciągnąć. Trzeba to wybić. No, brudna robota ogólnie, niewdzięczna. Ale co trzeba zrobić? Wkładamy sobie taki pobijak. Taki idealny jak ta średnica tej linki, prawda? I uderzamy tutaj przez śrubę młotem, nie uszkadzając gwintu, trzeba uważać w piaście, uderzając, tak aby pomału ten łepek nam tutaj wychodził. O, tutaj już mi wychodzi, prawda? Delikatnie pobijamy, tak żeby nie uszkodzić też całej zwrotnicy, bo ona jest aluminiowa, może pęknąć. Także no, precyzyjna robota, słuchajcie. Końcówka wybita. Zobaczcie, jak to się zacisło, tak? Aluminium.
Zwrotnica. Tylko wybijanie. Dobrze, że nie trzeba było rozwiercać. W każdym razie jest teraz otwór na przelot. Należy go przeczyścić. Można nawet przesmarować delikatnie ten otwór. No i bierzemy się za odkręcanie linki w tej chwili. W tej chwili tutaj trzyma nam się na dziesiątce do góry. Przechodzimy do bagażnika. Musimy wyjąć teraz tak, to zabezpieczenie, blaszkę. Od razu wyjmiemy sobie drugą stronę i wyciągamy całą linkę. A zapomniałem Wam powiedzieć, że właśnie żeby wysunąć stąd linkę, to jeszcze trzeba wcisnąć tutaj takie zabezpieczenie jest. Taka blaszka. To trzeba w dół dać. Tutaj. Tutaj w dół. Wtedy linkę wysuwacie, nie? Tak samo z tej strony. Ja już sobie linkę wypiąłem. Teraz celuję sobie tutaj w ten otwór, przeciągam linkę, założę cyk, potem przesunę sobie ten mechanizm w tą stronę, żeby móc założyć linkę w tą stronę. Ja już tamtej strony nie będę Wam nagrywał, jak to wygląda z rozbieraniem, jak się z tym męczę. Natomiast musicie zwrócić uwagę, że linka jedna jest prawa, jedna jest lewa. To nie możecie pomylić. Dojdziecie potem po numerze. Ta jest prawa. No i w takim razie ja mogę sobie celować właśnie w tamten otwór i tak właśnie uczynię. No i tutaj sobie nową linką już wcelowałem otwór. I żeby teraz łatwiej było ją osadzić, to ja sobie ten mechanizm odkręciłem. Można i tak. Tu już mam załapane. I teraz mogę sobie to wstawić we zwrotnicę. No i cacy. Z Sebastianem nie trzeba było dyskutować za dużo. Wystarczy, że pokazałem mu zdjęcia, powiedziałem, co o tym myślę i wpadł nowy zestaw. Nowe tarcze z Boscha. Ogólnie jestem zaskoczony, jak bardzo ładnie one wyglądają, jak są fajnie zabezpieczone antykorozyjnie. Także no, jestem w szoku. Dwie nowe tarcze. Klocki też do kompletu Boscha wjeżdżają. Jeśli chodzi o hamulec ręczny, nowe okładziny, również z Boscha. Także cały set. Do tego mamy sprężyny zacisków, śruby regulacyjne, sprężyny do zacisków ręcznego i tutaj te klampy, tak zwane do mocowania linki ręcznego i czujnik hamulca też z Boscha. Także cały komplet z Boscha wjeżdża. Bierzemy się za montaż. Szczęki przesmarowane w trzech miejscach. Raz, dwa i trzy. W tym miejscu szczęki stykają się z tym całym pierścieniem, który jest mocujący i warto go przesmarować, żeby te szczęki nie skrzeczały przy zaciąganiu ręcznego.
I tak to, słuchajcie, wygląda. Prawa, lewa strona skończona, złożona.
Tarcze hamulcowe, nowe linki, szczęki hamulca ręcznego zostały już zamontowane. System ten już funkcjonuje. Został wyłączony również tryb montażowy ręcznego, hamulca postojowego, więc teraz już ten ręczny działa, ale to nie wszystko. Musimy zrobić procedurę docierania nowych szczęk hamulcowych, które zamontowaliśmy, do nowych tarcz hamulcowych. <clears throat> Jak zrobić taką procedurę? Otóż ISTA podpowiada, żeby było dobre trzymanie tego hamulca ręcznego, należy to dotrzeć, więc odpalamy sobie taką procedurę, rozpędzamy samochód do 40 km na godzinę, nie więcej, bo procedura zostanie przerwana. I w tym momencie, kiedy osiągamy mniej więcej 35 km na godzinę, załączamy przycisk hamulca postojowego. Na odcinku 400 metrów nowe szczęki zostają docierane do nowych tarcz hamulcowych. To tyle. Przejdźmy teraz do praktyki i dotrzyjmy szczęki hamulca ręcznego do nowych tarcz w tym pojeździe.
Jesteśmy już na odcinku drogi specjalnej. 4,5 stopnia, zimno się zrobiło. Webasto zaczyna działać. Fajna kierownica, prawda? Ogarniam takie obszywanie. Także jeśli ktoś by chciał fajną kierownicę, to mogę ogarnąć.
Zapytanie, czy na rolce, czy na drodze. Na drodze. I procedura na 400 metrach. Dobra.
Mamy już procedurę aktywną. Kontrolka hamulca parkingowego już nam miga. Tak więc
Teraz są hamulce docierane. 400 metrów. Jesteśmy z powrotem już w garażu. Zamykamy sobie tylko bramę, bo jest zima, jest zimno. Także tak, procedura uważam, że jest zakończona. Odbyła się prawidłowo. Hamulec ręczny jest teraz dotarty, więc te szczęki hamulca ręcznego będą działały w porządku i ten hamulec parkingowy będzie mocny, taki jaki ma być w automacie. Myślę, że temat z tym samochodem jest już zakończony, więc jeśli mielibyście jakieś pytania, zapraszam do komentowania. Jeśli materiał Ci się podobał, zachęcam do zostawienia oczywiście łapki, może subskrypcji, jeśli jesteś tutaj pierwszy raz. A ja w ostatnim czasie zajmuję się dużo nowszymi BMKami. Te z kolei nagrywam, bo jest to mój sentyment do tych samochodów. E65 najlepszy model, więc tutaj to jest piedestał, tak, tego kanału. Więc dalej będę nagrywał, ale zajmuję się nowszymi autami, konwersje, aktualizacje, update'y, mapy, więc jeśli masz takie auto sprowadzone z USA, z Kanady, a może z Anglii, ja taki samochód mogę ogarnąć. Pozdrawiam serdecznie i myślę, że do zobaczenia w jakimś kolejnym materiale. Cześć!